Dzień dobry, dzień dobry. Cieszę się, że ze mną jesteś, że się budzimy razem. I zaczynamy od budzenia nóg. Od jednej łapki, drugiej łapki. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kolano i wygięcie w klatce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i puszczamy. Luźno, luźno łapka do boku i samą klatkę otwórz. Dopchnij łopatkę na plecach. 4, 3, 2, 1. Druga łapa i to samo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Łapki razem i otwórz. I czujesz łopatki, jak się zderzają na plecach. Można wędrować w lewo, można wędrować w drugą stronę. O ile masz miejsce w domu. I hop. Raz, 2, 3, 4. Zmieniamy. Raz, 2, 3. I łapka do boku. Otwórz klatę, otwórz. I w drugą stronę to samo. Raz, 2, 3. Obie razem po skosie. Raz, 2, 3. Uwaga na meble. I hop. Raz, 2, 3, 4. I znowu klatka. Przód, kolano, kolano. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Klatę wyginasz, łapki do przodu, kolano do przodu. 6, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy, rozluźniamy. Stopa na zewnątrz. 4 do kręcenia, 4 w drugą stronę. Zatrzymaj. Góra, dół. Trzymaj plecy, trzymaj plecy. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jedna łapa, głowa. Druga łapa, głowa. 3. I głowa za ręką. I głowa za ręką, nie odpuszczaj. 4. Ile możesz, do granicy bólu, do granicy trzeszczenia w szyi. 6, 7, 8. Uwaga, zostań na jednej nodze, trzymaj ręce, kolano na zewnątrz. Można się asekurować o meble. Druga noga, trzymaj pion. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rozluźniamy. Łapki opadły do tyłu, luźno, luźno, luźno. Uwaga, kolana ugnij, klatkę zamknij, otwórz, zamknij, otwórz. 4, 3, 2 i 1. Napinamy. Kółko, kółko, kółko. Odkręć. 4, 3, 2, 1. Otwieramy na zewnątrz łapki. I łapa, i głowa. I łapa, i głowa. 4, 3, 2 i 1. I zmieniamy. I raz. I 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rozluźniamy. Jeden bark, drugi bark. Luźno, luźno, luźno. I ściągnij. I szukamy naszych piłeczek. Ja swoje mam tutaj, swoje jeże. Używam takich najtańszych piłek ze sklepu z zabawkami, ponieważ one świetnie pobudzają receptory na dłoniach do pracy. Jedna łapka, druga łapka i oczywiście pracując dociskam ręce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zmień łapy i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wróć, uda, koło, koło, dociskaj barki. Zobacz, co się dzieje z barkami. Jeżyki masują nasze uda. 5, 6, 7. Odkręć drugą stronę. Hop. Ściągnij barki, dociskaj jeże. 3. Zwykłymi piłeczkami albo owocami też tak możemy zrobić, pod warunkiem, że w spodniach nie ma kieszeni, które nam przeszkadzają. Super. I znowu łapa jedna, łapa druga, luźne kolana. Puls, puls. 3, 4, 5, 6, 7 i wymień łapki. I dalej. Dolna łapa też pracuje. Dociskamy, uciskamy piłeczki. 4, 3, 2, 1. Powrót. Ściągnij luźno klatka przód, klatka tył. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uwaga, kolano, góra, piłki pod kolanem, piłki w górze. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Zostań, zobacz, co ja robię, złącz. Góra, dół, góra, dół.
Otwórz, zablokuj, kółko tył, tył, tył i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. Opadamy. Uwaga z nogą. Jeden bark rozciągnij, drugi bark rozciągnij. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zejdź niżej na kolana i dociągnij, dociągnij. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daleko łapa z piłką, uścisk, 3 uściski, 2, 3, zmień kierunek, łapa, napięcie, raz, 2, 3, wracamy, skręcamy, prowadzimy. Raz, dwa, uścisk, wracamy, skręcamy, prowadzimy. Raz, dwa, trzy, powrót, skręt. Raz, dwa, trzy, ostatni i hop. Raz, dwa, trzy, powrót. Do tyłu, ściągnij łopatki. Raz, dwa, trzy i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedna strona, głowa, uścisk na piłkach, uścisk na piłkach, 3, 4. Ja już moje dłonie czuję, jak po prostu mam gorące napięcie od środka, wszystkie organy wewnętrzne pobudzone. Wracamy. Uwaga, znowu kolano. Hop, góra, hop, jelita pracują. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rozluźniamy. Zablokuj ramę, koło w jedną, koło w drugą. Odkręć. Raz, dwa, trzy, cztery. I puść. Uwaga, jeden bark, drugi, luźno, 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 luźno. Łapa w dole, łapa w górze. I pulsujemy. Jedna ciągnie w dół, druga ciągnie w górę. Rozciągamy naszą klatkę piersiową, międzyżebrowe, przyczepy przy bioderku i zmiana, to samo. Luźne biodra, luźne biodra, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ściągnij. Dzięki za piłeczki, za jeżyki nasze. Odpoczywają, chłodzą się, a my zostajemy dalej. Mamy łapka na policzek, napnij. Napinasz plecy, napinasz grzbiet, napinasz szyję, aż do kości ogonowej. Ćwiczenia izometryczne. I druga łapa to samo, napnij.
Napnij. 5, 6, 7, 8. Idziesz na czoło, czoło napina, a ty nie puszczasz, łapy trzymają. Czujesz, jak pracują plecy. 6, 7, 8. Idziesz pod brodę, broda w dół, w dół, a łapki amortyzują i znowu plecy. Czujesz każdy mięsień na plecach, aż do kości ogonowej. 7, 8. Uf, puszczamy mocno. Wdech i wydech. Wdech, wydech, wdech i puść. Ściągnij. Luźno, jeszcze nadgarstki. Wymasujemy na koniec po tych jeżykach naszych i palce. Podociskamy palce. Zobacz, co ja robię. Hop, hop, dociskam, dociskam. Czuję, jak mi przeskakują, ustawiają się. I luźno łokieć do ucha, do ucha, do ucha. Balansujesz na nogach, masz luźne nogi, luźne kolana. 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, ściągnij i mocno wdech i wyrzuć. Wdech i wyrzuć. Wdech i puść. Ściągnij plecy. Miłego dnia Ci życzę. Na pewno jesteś rozruszana, rozbudzona, endorfiny poszły. Wszystkiego dobrego. Pa!